75歳以上の高齢者に死を選ぶ権利を認め支援する制度、通称プラン75が今日の国会で可決されました。
Każdy film, który w mniejszym lub większym stopniu porusza tematykę eutanazji, wszelkich kontrowersji etycznych, jakie to zjawisko ze sobą niesie, no to musi powodować dość mieszane uczucia i tak będzie w tym przypadku, ponieważ chcemy Państwu pokazać najnowszy, a zarazem debiutancki fabularny film jednej z zupełnie w Polsce nieznanych japońskich reżyserek i scenarzystek, która się nazywa Shia Yamakawa. Tak, postać, tak jak powiedziałem, zupełnie nieznana, aczkolwiek trzeba tutaj z kronikarskiego obowiązku powiedzieć, że film, który Państwo zobaczą w środę, jest oficjalnym japońskim kandydatem do Oscara, a oprócz tego już został zauważony przez światową krytykę filmową na festiwalu w Cannes, zdobywając tak zwaną złotą kamerę, która jest zarezerwowana dla właśnie obrazów debiutanckich, a oprócz tego nagroda główna i kilka innych wyróżnień na festiwalu w Salonikach. Sam obraz, tak jak pan zasygnalizował, jest dość ciężki. Kanwą do napisania scenariusza były autentyczne wydarzenia, do jakich doszło w 2018 roku w Japonii, gdzie w jednym ze szpitali psychiatrycznych, które opiekowały się ludźmi już w podeszłym wieku, dokonano takiego, dokonano zabójstwa, morderstwa na 16 pensjonariuszach tego zakładu, a sam sprawca, motywując swoje postępowanie przed samobójstwem, określił to działaniem na rzecz społeczeństwa, ponieważ utrzymywanie ludzi w wieku postprodukcyjnym generuje zbyt wiele środków finansowych, które mogły być przeznaczone na obsługę ludzi młodych, mniej zaawansowanych wiekowo w każdym razie. I na kanwie tego wydarzenia Yamakawa stworzyła taką Japonię, wizję Japonii dystopijnej. Akcja tego filmu dzieje się w bliżej nieokreślonej przyszłości, ale tak prawdę powiedziawszy jest głosem, który opowiada o wewnętrznych problemach współczesnej Japonii, o starzejącym się społeczeństwie, o tym, że jest one coraz częściej postrzegane jako utrudnienie gospodarcze. I ten film opowiada historię kilku ludzi, którzy muszą sobie poradzić z taką sytuacją, w której państwo japońskie ogłasza program Plan 75, adresowany do ludzi, którzy po ukończeniu 75 roku życia mogą otrzymać od państwa finansowe wsparcie na dokonanie eutanazji i za to wsparcie finansowe oczywiście mogą kilka dni sobie przeżyć w bardzo w komfortowych warunkach. Tam są różne stopnie oczywiście tego wsparcia finansowego. No i rzecz, jak Państwo już widzą z sygnalizowanej treści, no jest dość kontrowersyjna. I co ciekawe, w tych wszystkich filmach quasi science fiction, czy filmach, które nazywane są filmowymi dystopiami, prędzej czy później te dystopie, zanim się obejrzymy, w przeciągu jednego pokolenia okazują się naszą rzeczywistością. I to jest takie memento, które warto zapamiętać, nawet jeżeli wynika ono z prostego zapisu taśmy filmowej.
いつでも中止できます。